Jeszcze krótki filmik instruktażowy, wzmacniacz włączony. Tu ustawiamy sobie na fono, do CD mam też coś podpięte, więc nam gra. Ustawiamy sobie na fono. Tutaj jest podpięty gramofon do tego ostatniego wejścia. Kabelek jeszcze uziemiający przykręcony tutaj. Kolumny. Czarny minus, czerwony plus i druga kolumna plus i minus to samo. Włączamy sobie gramofon. I gra nam prawa kolumna, lewa kolumna. Tu mamy regulację sopranów, basów. Tu mamy jeszcze takie dodatkowe podbicie tego dźwięku, podbicie basu, loudness. Tu mamy funkcję muting, wyciszenia. A tu sobie zmieniamy rodzaj wkładki gramofonowej. Wciśnięte albo wyciśnięte będzie grało troszkę inaczej, dlatego że to jest dla wkładek MC. Tutaj w tym gramofonie jest wkładka MM, czyli taka najbardziej popularna, czyli to musi być wciśnięte. Tu żadne inne lampki mają się nie palić. Jak się ta będzie palić albo ta, to nie będzie grało. No i to właściwie tyle z obsługi. Zestaw głośników A, czyli te górne tam, do których podpięliśmy, B, czyli dolne, tutaj wszystkie razem. Co do gramofonu. Podnoszenie ramienia, opuszczanie, funkcja stop. To i się rozłącza całkiem. Zaraz się talerz przestanie kręcić. Tu mamy regulację prędkości dla 45, dla 33. Teraz mamy ustawione 33. Środek to jest wyłączony gramofon, zwalnia, zaraz się wyłączy. Tu mamy obroty 45. 33. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu są takie światełka, te największe na środku. One muszą stać w miejscu. Jak sobie zwiększamy prędkość, to one będą uciekały w tamtą stronę. Jak zwolnimy, to będą się przesuwały w drugą stronę. Nie wiem, czy to widać tak na telefonie, jak nagrywam.
O, ale teraz jak się zatrzymają, to znaczy, że obroty są ustawione idealnie. Dla prędkości 45 to samo, tylko że tutaj na górze te mniejsze. Pierwsze od góry takie trzy punkciki. Po zakończeniu odtwarzania gramofon powinien sam się wyłączyć i wrócić. Ten ciężarek, tu sobie zablokujemy ramię. Ten ciężarek będzie zdjęty na czas transportu. On ma takie dwa niezależne pierścienie. O, ten tutaj się kręci niezależnie. Ale tak, zakładamy go później sobie. Ustawiamy ramię w tak zwanej wadze, żeby było mniej więcej równo. O, powiedzmy, że teraz jest równo. Blokujemy. Wtedy niezależnie krążkiem tym ustawiamy sobie tu na 0 i kręcimy całym. Pół grama, nacisk igły, gram, 1,5 grama. Ustawiamy sobie mniej więcej na 1,7. I to tyle z obsługi. Gra wszystko jak należy, oba kanały, wszystko jest w porządku. Tu mam jeszcze podpięty jakiś kompakt. To też sobie funkcjonuje wszystko jak należy.
Spójrz na to z tej strony. Ta historia o